No tak, tak. No, tak, dobry pomysł, no. Dobry pomysł, no dobry. Cześć, kolejny odcinek, a w zasadzie vlog. Taki tutaj mam oto fajny nożyk, będziemy dzisiaj go wykańczać, będziemy robić rękojeść do nożyka, bo mi się nie chciało i po prostu go już wcześniej zrobiłem. Potem pojedziemy do lasu i zrobimy jego testy. To taki pierwszy vlog, nie wiem ile on będzie trwać, zobaczymy. I co, zabieramy się za robienie rękojeści i jutro pojadę z tym do lasu i będziemy robić recenzję po prostu tego nożyka. Ja sobie tu przygotowałem jakiś taki... Będziemy mieli jeden pin, bo stal stwierdziła, że ona się nie będzie chciała wiercić. I chyba siedziałem z pół godziny i wierciłem jeden otwór i chyba połamałem z pięć wierteł. Bo na przykład, jak, jak widzicie właśnie, tutaj się ładnie dziurka przewierciła, tu się nie chce, zatrzymało się w tym miejscu, na tej samej grubości, w tym samym miejscu. Mamy kawałek drewna, jakiegoś badziewnego, mamy pin i będziemy jechać na jednym pinie. Dobra, bierzemy się za rękojeść, bierzemy aceton, no i sobie popsikamy, rozprowadzić, żeby to odtłuścić. Dobra, może być. Będziemy to kleić na klej... Kurwa, pin, pin mi zginął. A, tu jest. Będziemy kleić to na klej epoksydowy. Ty, a i ten, jeszcze patyczek trzeba znaleźć. Dajemy trochę jednego i dajemy trochę drugiego. Nie wiem, który jest który, bo jeden to jest klej, a drugi to jest aktywator, jakkolwiek to by nie brzmiało. Dobra, teraz trzeba to tak, trzeba to wymieszać. Teraz tak, kładziemy to tym czystym idzie, bo tak, bo to jest nierówne. Dobra, czyli dajemy tak, nakładamy trochę tego kleju na tą stronę. Ty, w ogóle ja miałem dać taśmę. Tu, żeby nie... A, o, jakaś taśma akurat jest. I teraz tak, dajmy troszkę jeszcze tutaj, uzupełniamy wszystko do końca. Wsadzamy naszą rękojeść, wsadzamy pin. Kurwa, jeszcze sobie tu dociśniemy. No i generalnie tak nie jest, dwadzieścia minut, pół godziny zostawiacie. Ja to jeszcze dzisiaj obrobię, dzisiaj to zalejemy i jutro do lasu będziemy się tym bawić.
Co ty kurwa robisz?
No bo zostawiłem na jakieś, nie wiem, pół godziny. Jak widzicie, ten klej jest taki jakiś miękki jeszcze. A bo miałem wziąć, odczepić tutaj tą tasiemkę, co jest. Idziemy na szlifierkę teraz i będziemy mniej więcej nadawać kształt, żeby wyrównać tak jak tutaj była ta rękojeść. Wcześniej widzieliście, bo na razie to jest takie coś. No, ja z czegoś takiego nie będę tu korzystać, no, widzicie, w jakim to jest stanie. Więc dlatego ja to idę teraz na szlifierkę, idę to przerobić. Dobra, idziemy teraz z tym nożykiem na szlifierkę. Yy, przy pracy z drewnem mamy tutaj naszą czterdziestkę zajebistą, fajną. Yy, pas czterdzieści. Przy pracy z drewnem powinniście korzystać z czegoś takiego, co się respirator nazywa, ale niestety nie mam, ponieważ był testowany jakiś chiński i się rozjebał. Z uwagi na to, że właśnie nie mam odciągu, no to jest respirator potrzebny. Ja wam na szybko zademonstruję, potem z jakąś szmatę założę na mordę. Yy, zademonstruję po prostu, jak bardzo to, ten cały, te trociny, to wszystko po prostu z tego leci.
Tak. No to jest dosyć regularnie sprzątane. To jest z jednej rękojeści, tu jest ze stali opiłki. Generalnie no, to się strasznie po prostu pyli to wszystko, bo pas to ściera. I jest taki po prostu burdel. Więc dlatego regularnie trzeba czyścić i zakładać respirator, żeby się nie zatruć i pylicy nie dostać innych tam chorób. No także ja zakładam jakąś szmatę na mordę, już nie będę wam tego pokazywać i sobie szybko obrobię rękojeść. Dobra, zrobiłem czterdziestką wstępny kształt i potem poprawiłem dwieście czterdzieści i teraz jeszcze papierem troszeczkę poprawimy, potem będziemy dawać olej. Wy, wy, jakieś takie o to, czy jakieś takie niedoskonałości po prostu jeszcze w miarę wyrównamy sobie papierem. Papierem się głębiej dojdzie, po prostu jest wygodniej papierem dojść niż szlifierką i, i potem będziemy to olejować i pojedziemy z tym jutro do lasu. Gdzieś tu jest nóż, muszę go znaleźć. Co to kurwa jest? To nie jest nóż. Trzeba znaleźć nóż. Chujowy. No a więc ten, jak widzieliście na przebitce, to jakiś dziwny Harrison Jones chciał mi ukraść ten nóż. Powiedział, że jest chujowy. Według mnie nie jest, no co prawda nie jest dobrze naostrzony, ale będziemy właśnie jak wczoraj kleiliśmy rękojeść, dzisiaj będziemy go... Czekaj, czekaj, dobra, to się tam przerwie, ognisko się rozpali, bo komarki gryzą. Jako iż muszę dorzucić do ognia czegoś, co dymi, aby komarki zutylizować, to pierwszym testem będzie zrobienie czegoś takiego. Zobaczymy, czy nożyk będzie dobry, czy chujowy. O. To jest dosyć świeża dębina, jak widzicie. Idzie nawet, nawet dobrze, więc pierwszy test, czyli ucinanie gałęzi, takie w pół batonowanie, bo to nie do końca jest batonowanie. O. Teraz jeszcze sprawdzimy, jak to na przykład sobie koruje taką dębinę.
Nie jest to jakoś bardzo ostry, ale podstawowe działanie, czyli naostrzenie patyka, może być. Drugi test, nie będziemy batonować jeszcze, tylko mamy suchą sosnę. Testy ostrzenia na razie ostrości robimy, dopóki jeszcze jest ostre. Podostrzyć i będzie zajebiście. Dobra, to teraz wam wytłumaczę, co to jest za nóż i jakie są zasady tej serii. Nóż stal pięćdziesiąt K F, zrobiony na szlifierce szlif. Ja sobie takie gówno zrobiłem, bo chciałem sobie w jakimś nożyku to mieć. Rękojeść, nie mam pojęcia, co to była. Jakiś od czegoś, jakiś kawałek drewna był, to wziąłem, wykorzystałem. Wygląda to nawet dosyć dobrze. Jest naostrzony, paznokieć trochę haczy, więc powiedzmy jest naostrzony. Ciekawostka, ta strona jest bardziej naostrzona niż sam szlif w ogóle. A teraz trochę o serii. W serii będziemy robić nożyki, takie, inne. Ogólnie będziemy robić nożyki, będziemy trochę się bawić, testować, będziemy gdzieś jeździć. Nie będą to zawsze nożyki, ale będą na przykład, będziemy robić testy jakichś różnych nożyków. Niech ktoś wymontuje mi te komarki, bo mnie szlak jasny trafi. W montażu się je wytnie. Więc we vlogach będziemy głównie zajmować się nożami, będziemy gdzieś jeździć po lasach, głównie, no po polach trochę też, ale głównie po lasach. Będziemy trochę siedzieć też w warsztacie, robić je, będziemy ostrzyć, to takie generalnie bajery. W tej serii pojawi się po którymś odcinku, obstawiam, że pewnie w odcinku jakimś we vlogu piątym, pojawi się pewnie jakiś Q and A. Jeżeli vlogi będą w miarę miały dobre wyświetlenia i będą ok, no to do piątego odcinka, do, do piątego vloga, cały czas mówię odcinki, ale to są vlogi, to sobie dolecimy i wtedy zrobię Q and A, to napiszę gdzieś tam na Instagramie, czy gdzieś tam napiszę i czy na kanale po prostu i będziecie zadawać pytania, ewentualnie ściągnę pytania z różnych filmów. Niektóre z vlogów, które będą się pojawiać, będą z nożyków, które będę robić pierwszy raz. Czyli jakiegoś rodzaju nożyka nie robiłem, to będziemy go robić na vlogu pierwszy raz. I wtedy po prostu w kolejnym innym kiedyś go poprawimy, a w zasadzie zrobimy drugi na błędach z tego pierwszego. Także teraz zabieramy się do robienia testów dalej. I odnośnie serii to tyle. Mamy nóż, mamy kawałek drewienka. Pierwszy test, baton nasz, to jest wielka mocarna pałka babci. Dobra, kładziemy kawałek, najpierw takie małe batonowanie. Na razie to nie ma problemu, wbijemy to jeszcze. A tak to, to na razie nic. Może ostrość trochę ucierpiała, teraz coś grubszego będziemy batonować. Trzeba wyciąć te komarki, bo już mnie naprawdę doprowadzają do tego. Tak jest, jak jeździcie wieczorami po lasach. A w ogóle w, w ostatnim czasie, czy wy też macie taką sytuację, że magicznie komarki zaczęły się pojawiać wszędzie? Ponieważ jeszcze jakieś dwa tygodnie temu komarków nie było nigdzie, a teraz ja siedzę sobie na podwórku i nagle są u mnie na podwórku. I chodzę po mieście, komarki latają po mieście. A jeszcze niedawno ich w ogóle nie było.
Będziemy batonować teraz. O, podsuszone. Sczytowałem trochę. Radzi sobie bardzo dobrze. Oczywiście nie jest to Hultaforce. Oczywiście z tamtym nożem nie będę robić tego co z Hultaforcem. Tak, wbić to fajnie, ale teraz to wyciągnąć. Zrobimy sobie tak. Tyle wystarczy. Kiedyś zrobię jeszcze jedną recenzję. Taką już, jak kupię sobie drugą sztukę, to będziemy robić ekstremalny test Hultaforce'a. Będziemy go niszczyć, a na razie jest karta do recenzji tego nożyka. <coughs> Komary do mordy. Użytkowy nóż, ja sobie go po prostu jak się stępi i sobie zrobię kiedyś lepszy, bo na razie też w pokrowcu nie umiem, ale jak będę umiał, to wtedy sobie zrobię lepszy i może taki albo inny będę sobie nosić gdzieś tu przy pasku. No na razie on jest bardziej użyteczny gdzieś do lasu, żeby wyjść, popatrzeć, a później sobie zostanie na półce. Dobra, taki króciutki odcinek, bo w sumie przebatonowaliśmy kawałek. Stal nie jest uszczerbiona nigdzie. Nie są to bardzo mocne testy. Oczywiście mógłbym go wbić w drewno i na przykład próbować go złamać, ale wiem, że po prostu ta stal jest nieodpuszczona, nie w odpowiedniej temperaturze, bo jest odpuszczona w dwieście pięćdziesiąt, a powinna być w czterysta. No ale tak też można odpuścić, tak też będzie działać. Także taki krótki vlog, trochę nowy format, trochę komarków i wyczekujcie kolejnego, one będą się mniej więcej pojawiać, jak będę robić noże, czyli pewnie raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, może częściej. Więcej muszę nagrywać zwykłych odcinków. Na razie zrobię taki testowy vlog. Jeżeli on będzie dobry, to po prostu będzie więcej tych vlogów. Jak nie, to trudno. I tak będę robić jakieś pojedyncze vlogi, tylko rzadziej. Jak będą się cieszyć sławą i będą zajebiste, to będę je robić częściej. A, i w ogóle, jeśli kogokolwiek interesowało, dlaczego on jest taki szary, a w zasadzie czarny, to jest tak zwany brud de forge, a w zasadzie brud de piekarnik. Po, poprawnie to się po prostu robi tak, że jak się noże wykuwa, to się to te zędry, to wszystko inne takie, co zostają, to się zostawia i się tylko zakłada szlif. A to po prostu po hartowaniu w oleju się takie czarne zrobiło, piekarnik to wgryzł jeszcze bardziej i to jest taki brudny piekarnik. Także jeżeli chcecie więcej vlogów, to klikajcie w subskrypcję, lajkujcie, komentujcie i może za jakiś czas się kolejny vlog pojawi. Może wyczekujcie, to może zrobię Q and A, odpo-, odpowiadam na wasze pytania. Jeżeli będą zajebiste jakieś pytania, jak nie, to zrobię sobie sam, żeby po prostu zrobić content. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!